Chcielibyśmy na początku zaznaczyć, że różni nas niemalże wszystko. Stosunek do przeszłości, stosunek do przyszłości. Można by było powiedzieć ogień i woda. Ale jesteśmy przekonani, że dla sprawy, dla której dzisiaj spotkaliśmy się, warto wysadzić nawet tamę przeciwpowodziową, ponieważ to, co robią władze naszego miasta, to jest absolutny skandal. Razem z kolegą posłem Tomaszem Garbowskim usłyszeliśmy w zeszłym tygodniu wywiad z prezydentem Zembaczyńskim, wywiad z Chorobowego, którym zaznaczył, że jest tak zdeterminowany, że nawet leżąc w łóżku chory jest w stanie prywatyzować ECO. I to jest sytuacja, do której nie wolno przejść, przed którą nie wolno przejść do porządku dziennego. I chcielibyśmy, jeżeli my słyszymy dzisiaj w mediach, szanowni państwo, kilka argumentów. Jeżeli my słyszymy dzisiaj w mediach, że władze miasta będą zadowolone z kwoty 120 milionów złotych za prywatyzację ECO, to ja po prostu tylko i wyłącznie pukam się w głowę. I przypomnę Państwu kilka faktów, kilka liczb. Wystarczy spojrzeć do sprawozdania energetyki cieplnej Opolszczyzny S.A. za 2013 rok. Zauważycie Państwo zysk na poziomie 25 milionów złotych. Sprzedawać spółkę za trzyletni zysk to jest niegospodarność przez duże N. Jednocześnie, szanowni Państwo, żeby obudzić Państwa wyobraźnię, jeżeli sięgniecie do sprawozdania budżetu, jeżeli sięgniecie do sprawozdania ECO, zauważycie, że dochody ECO w przeciągu roku wynoszą około 250 milionów złotych. A dochody miasta ile? 500 milionów złotych. W związku z tym to jest mniej więcej tak, jakbyśmy chcieli sprzedać połowę Opola. W cudzym słowie mówię, połowę Opola za 120 milionów złotych. To jest hańba, to jest skandal. Jednocześnie, jeżeli spojrzycie Państwo na prywatyzację podobnych spółek w innych miastach, to zauważycie, że w przeciągu kilku lat następuje tak zwana racjonalizacja kosztów. A na czym polega racjonalizacja kosztów? Na zwalnianiu pracowników. W niektórych spółkach energetycznych możecie Państwo zobaczyć, że po prywatyzacji zwolniono nawet połowę załogi. A przepraszam bardzo, a czy Opole ma ofertę miejsc pracy dla kilkuset osób? Jednocześnie pozbywamy się możliwości wpływania na politykę, na ceny ciepła i na możliwości doprowadzania ciepła do nowych osiedli na przykład, które budują się w Opolu. Bo Państwo żeście też opisywali wielokrotnie, jak energetyka cieplna Opolszczyzny miała duże wątpliwości, jeżeli chodzi o podłączanie ciepła do według nich miejsc nierentownych. Dlatego jest szereg argumentów wskazujących na to, że to, co próbują robić władze Opola, to jest absolutny skandal i hańba, to jest po prostu szaleństwo, to jest gangsterstwo polityczne. I my w związku z tym dlatego spotykamy się dzisiaj w tak egzotycznym składzie, żeby poruszyć te pseudoelity Opola i powiedzieć stop takiemu postępowaniu. To są decyzje absolutnie nieodwracalne. W związku z powyższym my mamy plan. Powiemy tylko Państwu o części tego planu, jak powstrzymać prezydenta Zembaczyńskiego przed tą fatalną decyzją I przygotujemy wspólnie uchwałę Rady Miasta.
Tak, dużo nas dzieli chyba, bardzo dużo, ale jedno połączyło, niewątpliwie obrona energetyki cieplnej Opolszczyzny przed prezydentem Ryszardem Zembaczyńskim, przed właścicielem, przedstawicielem właściciela, jakim jest Rada Miasta. I wszystko zrobimy, żeby obronić energetykę cieplną Opolszczyzny przed złymi pomysłami, przed tym, że chce się sprywatyzować w ostatnim roku rządów Ryszarda Zembaczyńskiego, w ostatnich miesiącach tych rządów. Jesteśmy tym zdziwieni, że za kilka miesięcy będzie nowy prezydent, nowe rozdanie w Radzie Miasta i takim łatwym sposobem prezydent Ryszard Zembaczyński chce się pozbyć tej spółki, która przynosi najwięcej do budżetu miasta. Obrona energetyki cieplnej Opolszczyzny to także obrona miejsc pracy, o czym mówił poseł Patryk Jaki, bo jeżeli sprzedamy, to w krótkim momencie będziemy mieć zastrzyk pieniędzy, ale w dłuższej perspektywie czynniki społeczne będą cierpiały z tego tytułu. Pracownicy, instytucje kultury, instytucje sportu, a także instytucje związane z polityką społeczną. Przypomnę, energetyka cieplna Opolszczyzny sponsorowała Wigilię dla bezdomnych. Jeżeli prywatny właściciel, na przykład z zagranicy albo z innej miejscowości, przejmie tą spółkę, to czy ta spółka będzie miała swoją siedzibę w Opolu? Raczej nie. Czy będzie sponsorowała Odrę Opole, Miejski Ośrodek Kultury, czy także różne inicjatywy społeczne? Raczej nie. I dlatego tutaj się łączymy wspólnie, pomimo różnic, pomimo tego, że jesteśmy na różnych biegunach politycznych, a jeden mamy wspólny cel: zatrzymać prywatyzację ECO i wszystko zrobimy w tej materii, żeby pana Ryszarda Zembaczyńskiego przywołać do porządku, bo jesteśmy mieszkańcami naszej stolicy, jesteśmy mieszkańcami, którzy myślą o przyszłości tego miasta, a nie o przeszłości. A 12 lat rządów Ryszarda Zembaczyńskiego to czas najwyższy na to, żeby pójść spokojnie na emeryturę i spacerować sobie po bulwarach Karola Musioła. I dlatego w najbliższym czasie będziemy w tej materii wspólnie działać, żeby zatrzymać tą szkodliwą prywatyzację.
Dziękuję bardzo. Jeszcze jedno słowo, szanowni państwo. I jeszcze raz podkreślę liczby. 25 milionów zysków w tamtym roku energetyki cieplnej Opolszczyzny, a gdyby dodać do tego fakt, że energetyka cieplna Opolszczyzny w tamtym roku podejmowała inwestycje na blisko 100 milionów, przewidywalne zyski roczne tej spółki to by było około 50 milionów złotych, a my chcemy to sprzedać za 120 milionów? No litości. To znaczy za takie decyzje powinien być taki regionalny Trybunał Stanu. Ja jestem przekonany, że prezydent Zembaczyński Przejdzie do niechlubnej historii, zapisze się niechlubnie w historii miasta Opola, jeżeli doprowadzi do prywatyzacji tej spółki za taką cenę. To jest śmieszne, to jest hańba. Z tej spółki zyski mogą czerpać jeszcze pokolenia, nasze wnuki, pokolenia mieszkańców Opola. Jak można połowę Opola, spółkę, która przynosi połowę, taki dochód jak połowa Opola, sprzedać za 120 milionów złotych? No po prostu to aż jeszcze raz trzeba się popukać w czoło.
Dokument jest przygotowany i w przyszłym tygodniu projekt uchwały zostanie podpisany przez naszych radnych, przez Małgorzatę Sekulę z SLD i pana Michała Nowaka i pozostałych radnych naszych ugrupowań politycznych i ten dokument zostanie przedłożony Radzie Miasta i dajemy ostatnią szansę radnym miasta Opola, szczególnie z koalicji, którzy głosowali za zielonym światłem dla tej szkodliwej prywatyzacji. Oczekujemy także od współkoalicjanta Razem dla Opola tego, że poprą tą inicjatywę, no i będziemy działać wspólnie w tej materii.